No a że to sezon czwarty, no to będzie nowość, mianowicie pojawia się konkurs. Pytanie brzmi, na jakim szlaku w tym momencie się znajdujemy i jaką wioskę widać? No podpowiadam, że Radochów, tak? <clears throat> Nagrodą w konkursie jest 1 kg ziemniaków kupiony w promocji znanej sieci supermarketów nazwanej od pewnego Robaczka. Także jeżeli pójdziecie na zakupy do Robaczka, to możecie sobie kupić kilogram ziemniaków, jeżeli odgadniecie, na jakim szlaku się w tym momencie znajdujemy. No to tyle tego konkursu. <clears throat> Szkoda, że nie mam nic do rysowania, bo widok jest autentycznie bardzo fajny. Ten kościółek, wioska. No i kręcimy dalej w stronę oczywiście innych szczytów Gór Złotych, na których zresztą już byliśmy na szlaku Antosia. No to by było rzeczywiście już tyle. Trzymajcie się. No i nie chcę się wyłączyć, tak? No to dobrze, to teraz wyłączymy.